Cześć, z tej strony Bartosz. W tym artykule zajmiemy się bezpośrednimi odnośnikami dla CMS WordPress. Na potrzeby samego artykułu stworzyłem środowisko robocze, na którym będziemy testować wszystkie możliwości. Więc tak, logujemy się do samego panelu. Następnie wchodzimy w ustawienia, bezpośrednie odnośniki. Jak widzimy, WordPress dostarcza nam szereg możliwości. My sprawdzimy każdy z nich. Więc domyślnym wariantem jest prosty. I tak, struktura odnośników w trybie prostym daje nam parametr p, czyli page, jest równa identyfikator strony. I sobie to przetestujemy, jak to wygląda. Zapiszemy zmianę. Wejdziemy w podgląd. I tak, wejdziemy na przykład na stronę przykładowa strona i jak widzimy, URL zmienił nam się na page ID równy 2. Dwójka jest wzięta z samego WordPressa. Tworząc wpis, musiał go jakoś unikalnie zidentyfikować i zrobił to poprzez identyfikator. I jak widzimy, edycja wpisu jest równa 2. I sam typ prosty dotyczy wszystkich możliwości, jeżeli chodzi o strony i wpisy. Jest to jedyny taki wariant, który działa na wszystko, bo pozostałe odnoszą się wyłącznie do wpisów blogowych. Jest to format, który nie jest na co dzień używany w przypadku stron internetowych, ze względu na jego intuicyjność i no nie oszukujmy się, zdecydowanie lepiej wyglądają odnośniki, które mają w nazwie zawarte, czym dana strona się zajmuje. Więc przetestujmy drugą opcję, czyli dzień i nazwa. I dzień i nazwa będą nam wyświetlać wszystkie dane odnośnie wpisu, czyli kiedy on został dodany i jaka jest jego nazwa. Jak widzimy, w URL-u mamy rok, miesiąc, dzień i nazwę wpisu. Jego drugim wariantem jest wariant miesiąc i nazwa, gdzie usuwamy po prostu jeszcze ten dzień, czyli sobie odświeżymy i ten dzień wypada z adresu URL. Jest to dosyć fajny format, jeżeli chodzi o wpisy blogowe, jeżeli są one dosyć często dodawane. Dalej, wariant liczbowy. Jak widzimy, on będzie nam dodawał prefiks archiwa, a następnie tu są liczby, ale te liczby oznaczają identyfikator strony. Zaraz to przetestujemy i zapisujemy zmiany. Odświeżamy i jak widzimy, URL się zmienił, dodało się stała archiwa, a następnie ID. Jak zedytujemy stronę, zobaczymy, że post ID jest równy 1, a jeżeli dodamy sobie nowy wpis, to ten identyfikator będzie inny.
Więc na przykład wpis 2, opublikuj, hop. I jak widzimy, wpis 2 ma ID 11 i się zgadza z edycją. Kolejnym formatem jest nazwa wpisu, który jest najbardziej preferowany, jeżeli chodzi o URL, ponieważ zawiera wszystko, co powinien mieć URL. Jak zapiszemy sobie zmiany, odświeżymy, strona nam przestanie istnieć, no bo już nie istnieje taka struktura. Wejdziemy sobie w Witaj Świecie i mamy, że w URL-u jest tylko Witaj Świecie. I co ważne, taki format usuwa nam przecinki, polskie znaki, wykrzykniki, czyli wszystkie elementy, które nie powinny znaleźć się w adresie URL. I ostatnim wariantem jest własny format. I to pozwala nam tworzyć URL, jakie chcemy. My testowo sobie stworzymy URL w formacie na przykład rok i po roku będzie nazwa wpisu. Zapiszemy zmiany, odświeżymy i widzimy, że odświeży nam się URL, jest rok, jest nazwa wpisu. Z tych wszystkich zdefiniowanych nazw i opcji najczęściej spotykana jest nazwa wpisu i to bez wątpienia. I tutaj jeszcze dochodzą nam opcje, jakie możemy sobie dodać do URL-a dla taksonomii i kategorii. Więc tak, możemy dać sobie prefiks, który będzie nam w jakiś sposób identyfikował nasze kategorie. Nazwijmy go na przykład naczelny, dla przykładu. I sobie zapiszemy. I teraz co się stało? Wszystkie adresy kategorii zostały nadpisane prefiksem naczelny, czyli jak wejdziemy sobie we wpisy kategorie, domyślnie będzie tylko wpis bez kategorii, no bo żadnej nie tworzyliśmy. I zobaczymy, zobacz kategorię, to widzimy, że prefiks jest naczelny bez kategorii. Rzadko kiedy się to stosuje, aczkolwiek zawsze jest taka opcja, także też to poruszyliśmy. My się to usuwam. No i w zasadzie to tyle. Co najważniejsze w przypadku zmiany takich linków, zrobić kopię bazy danych, ponieważ wszelkie takie zmiany są wprowadzane w bazie i istnieje szansa, że nam się coś wykrzaczy. Dlatego dobrze jest się mieć do czego cofnąć. Dziękuję za obejrzenie.